Cześć, cześć, tu Ewa Kreatywnie. Dzisiaj mam dla Was dwie kartki. Wow, tak, kartki, znowu. <laughs> No ostatnio lubię kartki, wolałabym robić albumy, ale, ale to potrzebuję więcej czasu na to. A jakoś tymczasem, nie wiem, kiepsko. Więc przychodzę dzisiaj z kartkami. Jest, są to kartki z wykorzystaniem papierów Mintay by Karola Forever Young. Robiłam albumik z tej kolekcji, zostały mi takie tagi, został mi jakiś właśnie arkusz i stwierdziłam, że zrobię karteczki. Papiery są no chyba w moich ulubionych kolorach. Niesamowicie radosne, fantastyczne wzory, kolory i tak jak widzicie, można z tego robić wszystko i wykorzystać nawet taki, taki mały taguś. I co jeszcze wykorzystałam? Wykorzystałam, no w zasadzie to są takie pierwsze moje zabawy z folderem do embossingu. To jest taki folder, który dostałam od Karoliny z kanału Handmade by Karola. Dzięki Karola, w końcu go użyłam. Jestem bardzo zadowolona. I widzieliście chyba jakieś kartki właśnie z wykorzystaniem już folderów. Tym razem taki. I może od tej karteczki, jest bardzo prosta, od tej karteczki zacznę. Bazy robiłam sama, są to z papieru, z bloku technicznego dwieście pięćdziesiąt. Zaokrągliłam rogi, gdzie się dało, <laughs> jak widzicie, na wszystkich tych elementach. To jest stempelek z moich zasobów stempelkowych. Użyłam tuszu różowego Dovecraft, żeby wytuszować właśnie białą bazę i tutaj elementy, serwetkę. Serwetkę piękna jest, dostałam w wymiance kiedyś, już nie pamiętam od kogo, ale jest śliczna. Kryształki, chciałam, żeby się właśnie błyszczało. Napis, koroneczka i właśnie tutaj ten folder użyłam na, na, tej, na tym różowym papierze. To brystol zwykły, podniosłam go delikatnie, może nie z tej strony, o tak, podniosłam go delikatnie na piankach. Tutaj taki pasek został mi też z tych mintajowych y, papierów, też sobie tutaj użyłam, żeby coś więcej niż róż był, było. I tutaj użyłam też takiego, to jest taki materiał samoprzylepny, dostałam taki arkusz od, chyba od Marty Papierówki, pozdrawiam Cię Martusia. I stwierdziłam, że no cóż, okładek na razie nie robię, papier mi leży. To jest taki jakby materiał, to taka jak pianka, no nie wiem jak to określić. Ciężko się wycina, trzeba mieć dobre nożyczki. Mieni się, więc jest, to już jest super ekstra. I właśnie chciałam, żeby tu coś się tam działo.
Dziurkaczem wycięłam wzór, a pod spód podkleiłam właśnie tą taką materiał, piankę, coś takiego. I tak się prezentuje karteczka. Bardzo prosta. Lubię ostatnio takie kartki i, i tak się prezentuje. Natomiast druga już troszeczkę bardziej szalona, <laughs> można powiedzieć. Też starałam się wytuszować wszystkie białe elementy tym tuszem Dovecraft różowym, ale też, tak jak tu widzicie, listeczki zielonym, też z firmy Dovecraft. Lubię te tusze, mam je kilka, w kilku kolorach. Użyłam też tego materiału właśnie jako bazę na, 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 na tą, na tą moją kartkę i użyłam kawałka papieru z bloczka piętnaście na piętnaście właśnie z tych mintajowych Forever Young papierów. Wycięłam też z takiego, z takiego taga ten torcik, więc może być to kartka urodzinowa i imieninowa. Moc życzeń to jest napis z Craft O'Clock, z jakichś napisów chyba. Jest koroneczka, jest glossy akcent, który się tutaj błyszczy. Oj, przepraszam. Gdzie się da. Jest też sznureczek taki, w zasadzie kokardka. No jest gaza, są kwiatuszki z dziurkacza, który robiłam. I takie kryształki, tutaj dałam jeden, tutaj dałam jako środek do kwiatuszka. Podoba mi się kompozycja, którą sobie tu stworzyłam. Użyłam kwiatuszków z wykrojnika i takich z dziurkacza mniejszych. No i ta gaza, no i rozetka. Mało teraz używam rozetek i stwierdziłam, że pora, pora na rozetkę. Tak się prezentują te moje karteczki. Mam nadzieję, że Wam się podobają. I tyle na dziś. Trzymajcie się zdrowo. Dziękuję Wam wszystkim, że jesteście. Subskrybujecie, komentujecie mój kanał. Za komentarze wszystkie serdecznie dziękuję. Mam nadzieję, że nie złościcie się, jeśli nie odpisuję na czas. Ostatnio tak z czasem słabawo, ale odpiszę. Dzięki, że jesteście. Trzymajcie się i do następnego razu. Pa!